Niech mnie osłania.
I co?
Wynocha. Frajerze.
Eee! Jak to tak? Kogo on tak strzela cały czas? Co chwilę jakieś samochody.
Przestań pingać na mnie. Ten frajer stanął koło mnie w krzaku przed chwilą. Całe życie ma prawie i on będzie snajpił.
No bo jest debilem, no co ma zrobić?
No, dokładnie.
No to niech jedzie, coś przyspotuje na środku.
Może mózgu, mózgu szuka w krzakach.
S T G przyjemny metal wymaga cierpliwości.
Dobra, ja jadę, bo mi się nie chce tu. Ja jadę, bo już mi się nie chce tutaj czekać, nie wiem na co.
Ma bardzo długi czas celowania, ale jest ciekawy, jest inny.
Nie wiem, jak to zrobić.
Idę spotnąć lodówkę, uwaga.
<laughs> O, to będzie ciekawe.
A ja codziennie rano spotuję.
I co?
Ja co godzinę spotuję lodówkę.
Przebijam jej z boku.
No ja też za chwilę będę musiał też.
Ha, a ona nie trafiła, widziałeś to?
Nie, bo akurat nalewałem sobie... O, R K D!
Kurwa, ale Arta trafiła.
No i nie wiem.
Dzisiaj środa? Nie, czwartek.
Nie,
Czwartek.
A, fuksiara.
czwartek.
Chodź, polecimy jedną na ósemkach.
Jak to?
Dobrze.
Kurde, wanieli.
Ten gość powinien już dawno na ten środek tam wjechać.
Tu.
I po co?
Tu.
Dostałby tylko od art.
I powiedzmy to.
Bo się przydał do czegoś.
Kanał. E, no nie, o. O.
Bo się przydał do czegoś.
To jest W O T. W wocie zagranie pod team.
Nie mogę skorpiona wziąć.
O.
Nie dostajesz bonusów. To jest W O T.
Bo się przydał do czegoś.
W wocie zagranie pod team.
Nie mogę skorpiona wziąć.
O.
Nie dostajesz bonusów. To jest W O T.
Bo się przydał do czegoś.
W wocie zagranie pod team. S T G praktycznie nie ma opuszczenia.
Nie mogę skorpiona wziąć.
O.
Nie dostajesz bonusów. To jest W O T.
Bo się przydał do czegoś.
W wocie zagranie pod team. S T G praktycznie nie ma opuszczenia.
Nie mogę skorpiona wziąć.
O.
Nie dostajesz bonusów. To jest W O T.
Bo się przydał do czegoś.
W wocie zagranie pod team. S T G praktycznie nie ma opuszczenia.
Nie mogę skorpiona wziąć.
Nie dostajesz bonusów. To jest W O T.
Bo się przydał do czegoś.
W wocie zagranie pod team. S T G.
To było dobre.
No i co? I czarny ekran mam.
Prawie się udało.
A podziękował.
Kurde, czemu mam czarny ekran? Jak ja mam przechwycić grę?
Może wybierz odpowiednie źródło.
Poczekaj, może mówisz prawdę.
Podjadę tu na prawo.
Przechwytywanie gry, Ancestors, no, no. No i okej.
Chciałem, chciałem to zrobić jak...
Ja pamiętam, jak zrobiłeś te trzy gwiazdki tam na nim.
No i...
Jej, popsułem mu kółko.
No mega. Ale się wypłoszył.
O nie, już mam na czerwoną lampkę. Ja spota mam, okej.
No i coś mi nie działa.
Coś tu jest, tylko nie wiem co i gdzie.
Hmm.
Ale do I S A trzy nic nie strzela, no nie? Naszego. Patrz, jak se wjechał.
No. A wiesz co?
Ale coś tam jest w szwaku, bo ja miałam spota. Jak to się wychyliła mocniej.
Oko.
Jedziemy tam?
Ja. Oni widać, że wszyscy praktycznie na drugą stronę się przerzucili. Dawaj, wbijamy.
O, ma brykę.
Dobra. No, już teraz nie mam spota, to coś było. O, jest. Było, ale się zmyło. Dobra, robimy go.
Dawaj, ja od lewej, ty do prawej. I pod wał.
Jeszcze zabił mi kierowcę.
Co tam się dzieje?
Nie wiem, nie wnikam.
A gdzie?
Ja podjadę tam bliżej.
Ja też.
Po to mamy lighta, żeby tam podjechał, no nie? Nie, on będzie snajpił, zobacz.
Aha.
No przechwytywanie.
Biała. To jest W O T.
Jadę.
W WOcie nie opłaca się grać pod team.
No ale bez przesady.
Świetnie, gąskę mu zdjąłem.
Powiedz, jak strzeli ten R H M.
<laughs> Dobre.
<laughs> No ale ty robisz side scrapa, to dingniesz.
No i co? No i mam czarny ekran i tyle.
O, jest R teraz. Dobra.
Raz i wystarczy.
Chodź go zrobimy.
Czy ty walnęłaś naszego?
Nie. R H, tego R H M-a.
Dobra. Chodź po S T R V jedziemy.
Skorpion tam jest. Skorpion mnie strzelił.
No i co?
Nie, mam trzy strzały w R H M.
No, też mnie skorpion strzelił.
Czekaj, muszę, muszę załadować pociski, bo nie mam.
Ładuj.
O Boże, i protek! Dupę.
Protek tu jest.
Kurwa, nie trafiłem S jeden.
Chyba się zepsuł.
To jak ja dostanę od czegoś, to umrę, no nie? No, możesz jechać pierwszy.
No czas się ruszyć chyba do przodu.
Z W?
Gąska?
A to ma mieć przechwytywanie gry po prostu, prawda?
Goldie, nie wiem.
Dobra, ładuję się. Skorpion na gąsce.
Na gąsce?
Spota mam. Nie mam pocisku.
Ale cwaniak, ukradł mi wóz.
Ukradł ci włosy?
Wóz.
Małpa ci ukradła wóz?
Mhm.
No. Nie no, S T G trzeba celować do końca, bo takie pestki potrafi pudłować. Ale jest fajny. No to gratki.
Patrz na lodowcu remis, oczywiście, bo nikt się nie ruszył pewnie.
No bo zaryzykowanie nie opłaca się.
O, ja trochę postrzelam nawet.
Ojej.
No oczywiście ten pan przeżył w obiekcie, ale żeby inaczej. Z full hapsem pewnie.
Jezu, serio, oni przegrali z dwa sześć jeden i dwa sześć osiem.
Drama, nie?
Poczekaj, muszę tych, co przeżyli, wrzucić na czarną.
No bo za długo tam pewnie się... I pewnie czas się skończył i do widzenia. Jeszcze by mieli dziesięć minut, to i tak by ich nie zrobili.
No, obiekt czterysta trzydzieści przeżył do końca, tysiąc dwieście damage'u. Za bot.
No i co mi się ustawić?
No masakra to jest.
No dobra. Lecimy.
O, wezmę sobie grilla znowu.
Sigir, sigir.